Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsza opinia polityczna. Zapraszam. PiS wygrał, ale nie ma większości. Takie są fakty. Szanse na utrzymanie władzy zmniejsza niechęć opozycji do koalicji z partią Jarosława Kaczyńskiego. Starania PiS dla koalicji z Trzecią Drogą dochodzą do takiego absurdu, że minister Przemysław Czarnek zaczął wychwalać P S L i określać go jako konserwatywny. A to nie P S L tłumaczył tęczę L G B T jako znak ruchu spółdzielczego? A to nie P S L był za edukacją seksualną? Nie nazwałbym tego konserwatyzmem. Prawdopodobnym wyjściem będzie to, że Koalicja Obywatelska, Lewica i Trzecia Droga zawiążą koalicję i stworzą wspólny rząd. Pytanie, czy znajdą wspólny język? Jeśli by znaleźli, a jest to możliwe, będzie trzeba wybrać premiera. Jeśli zostanie nim Donald Tusk, lider P O, powrócą czasy dwa tysiące siódmy dwa tysiące piętnasty. Prawdopodobnie będzie gorzej niż teraz. Tęskniliście za prywatyzacją? Nasz magik, jeśli wygra, sprawi, że Orlen, K G H M i inne spółki Skarbu Państwa przestaną być polskie. Lot w sposób niezwykły ogłosi upadłość, a zwykli obywatele będą musieli radzić sobie z wysokimi cenami. Wolność słowa? Proszę bardzo. Tusk już pokazał, na co go stać. Robert Frycz, założyciel szyderczej strony antykomor kropka p l. piętnaście miesięcy więzienia za, w nawiasie, zniesławienie prezydenta. Rejestr stron zakazanych. Ograniczenie dostępu do informacji publicznej. Udostępnianie billingów służbom przez operatorów. Podsłuchiwanie i inwigilacja dziennikarzy. Podsłuchiwanie i inwigilacja członków legalnych zgromadzeń. Wtargnięcie do redakcji Wprost i wyrwanie laptopa redaktorowi Sylwestrowi Latkowskiemu przez funkcjonariuszy A B W. Z tego też powodu, jeśli opozycja ma tworzyć rząd, Ryży nie może zostać premierem. W przeciwnym wypadku internauci będą musieli spodziewać się wizyt A B W o każdej porze, a poziom życia dla przeciętnego Kowalskiego będzie gorszy od obecnego. Krótko mówiąc, Białoruś dwa zero.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.